Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, Zielarz Polska. Moi drodzy, czternastego sierpnia miałam taką nieprzyjemność oglądać film zatytułowany Wstydliwe choroby. To, co ci lekarze tam odwalili, nie mieści się w głowie. Najgorsze jest to, że ludzie oglądają tego typu seriale i wierzą w to, że nie ma innej drogi. Pierwsza rzecz, kobietę okaleczono, wprowadzono w stan menopauzy, najpierw sztucznie hormonami, a następnie wykonano jej histerektomię, tylko dlatego, że miała silny P M S, była bardzo drażliwa i wszystko ją wkurzało. Moje drogie dziewczyny, jeśli macie tego typu problemy, koniecznie zapoznajcie się z tym, co ja wpisałam na blogu. Kobieto, dlaczegoś taka chora? To jest post dla kobiet z rozwiązaniem na wasze problemy zdrowotne. Drugą rzeczą, która bardzo była uderzająca, był pan, który miał świąd odbytu najpewniej z powodu pasożytów i lekarstwem dla tego pana był klikacz, żeby liczył, e, ile razy w ciągu dnia skrobie się po dupie i żeby zaczął nad tym panować. Zamiast gościa odrobaczyć. To się naprawdę nie mieści w głowie, co odwalają i w jaki sposób programują ludzi.